W dzieciństwie dużo grałem w Harry'ego Pottera i Komnatę Tajemnic, więc czekałem na Więźnia Azkabanu. Kiedy jednak kupiłem tą grę, ona mnie strasznie rozczarowała. I w sumie trudno się dziwić. Więzień Azkabanu względem wcześniej wydanej Komnaty Tajemnic był strasznie rozczarowującą grą. Dużo osób jednak wspomina tą grę jako totalne arcydzieło. I jasne, o gustach się nie dyskutuje, ale dzisiejszy odcinek jest oparty na moich odczuciach. Opowiem o 10 największych grzechach tej części. Mówimy oczywiście o wersji PC-owej. Zacznę od tych najbardziej bolących, a skończę na tych, które jeszcze można przyjąć. Czyli największa obietnica twórców. Każdy sobie wyobrażał, że będzie możliwość wyboru postaci, którą gramy. Będzie można grać Harrym, Ronem albo Hermioną. Będą oczywiście momenty, w których nie będzie można grać daną postacią. Na przykład we Wrzeszczącej Chacie bądź przy cofnięciu się w czasie Ron będzie niedostępny, a w walce z dementorami będzie można grać wyłącznie Harrym. Takie rozwiązanie byłoby świetne. Niestety w grze sterujemy postacią, którą gra każe sterować, więc to nie jest zbyt fajne. Pamiętamy Komnatę Tajemnic, w której poznawało się nowe zaklęcia i one dawały dostęp do nowych miejsc, których znalezienie na początku gry nie pozwalało wejść od razu. I to sprawiało, że Komnata Tajemnic była tak dobra. W Więźniu Azkabanu sekrety są, jednak jest ich mało oraz wszystkie można odkryć na początku gry. Co jest niefajne. Tego i następnego punktu po prostu nie mogę przeboleć. Nie czepiam się, bo jest. Tylko problem jest taki, że nie możemy eksplorować Hogwartu po skończeniu zadań Draconifors Lapifors oraz Glacius. Po zadaniu Draconifors Lapifors uczymy się zaklęcia Expecto Patronum, potem idziemy do biblioteki i dopiero po znalezieniu książki znów możemy eksplorować Hogwart. Po zadaniu Glacius jest bardzo długi czas, zanim powrócimy do Hogwartu. I teraz, załóżmy, że wykonałem zadanie Glacius, dostałem się do komnaty fasolek, nazbierałem dużo fasolek, dyniowych pasztecików i kociołkowych piegusków, no to idę sobie do sklepu Freda i George'a, aby coś kupić. Ale nie mogę, ponieważ gra postanowi, że teraz idziemy do Hagrida i dealuj z tym.
Czyli totalna zmiana w mechanice gry. Graby ogniste zawsze traktuje się zaklęciem Rictusempra, a nie Rictusempra i Flipendo. Chochliki kornwalijskie zamiast gryźć, to rzucają plazmą. No i oczywiście moment w kamieniu filozoficznym z Malfoyem, który rzuca w nas petardami, które musimy odrzucać, tak się spodobał twórcom, że postanowili go dodać to do tej gry. Więc mamy topki, na które nie możemy rzucać zaklęć, tylko musimy odrzucać petardy, które one rzucają. Do tego jeszcze szkielety, które Harry i Hermiona muszą pokonywać razem, a Ron radzi sobie z nimi sam. To musiało źle wyglądać już w fazie projektowania. I myślałem, że mechanika w Komnacie Tajemnic była świetna i nie można tego zepsuć. A jednak. To jest największa masakra w tej grze. Jeśli chcemy kupić jakąś rzecz, podchodzimy do przedmiotu i klikamy kup. Jeśli chcemy kupić przykładowo dwa dyniowe paszteciki, musimy podejść do nich dwa razy. Pół biedy, jeżeli chcemy kupić 5 kociołkowych piegusków. Ale problem jest, kiedy chcemy kupić 40 dyniowych pasztecików, bo potrzebujemy je, aby kupić kartę. Naprawdę, życzę powodzenia. Skoki w tej grze to totalna porażka dla uszu. Hermiona brzmi, jakby ktoś ją gwałcił. Ron brzmi, jakby chciało mu się srać. A Harry udaje kozę. To brzmi naprawdę słabo i dziwię się, że przeszło. Pamiętamy z Komnaty Tajemnic przepaście, do których jak wpadniesz, musisz zaczynać grę od zapisu. Tutaj jak Harry bądź Ron wpadnie do przepaści, to traci tylko trochę życia. Zastosowanie tej mechaniki sprawiło, że gra jest dużo prostsza w przechodzeniu. W zasadzie to przechodzi się tą grę jak rozgrzany nóż przez masło.
Wszyscy pamiętamy symbol Rictusempra z Komnaty Tajemnic. Tutaj ten symbol ma inne zaklęcie zwane Depulso. Zaklęcie, które jest takim innym zaklęciem Flipendo, tylko o zmienionej nazwie. Z kolei prawdziwe zaklęcie Rictusempra wygląda jak taki romb. Reszta zaklęć była bez zmian. Nie wiem niestety, po co twórcy wprowadzili tą zmianę. Dla osób, które grały wcześniej w Komnatę Tajemnic, było to nie do przyjęcia. Dużo osób narzekało na to, że w Komnacie Tajemnic wyzwania były na czas. Ja uważam, że to był dobry pomysł, bo czas, jaki pozostał, był rozliczany na punkty, które zdobywaliśmy dla swojego domu, po to, aby wyprzedzić Slytherin i dostać się do pokoju nagród. W tej grze punkty zostały całkowicie wycofane. Szkoda. A w zasadzie komnata fasolek, pasztecików i piegusków. Dostać się tam można po zebraniu 10 tarcz. Zadanie, które i tak musimy wykonać, bo jest wymagane do ukończenia gry. Żeby tego było mało, to w komnacie Rona są same fasolki, co jest totalnym absurdem. Okej, i to tyle. Nie chciałem tym materiałem urazić czyjąś grę z dzieciństwa, dlatego zachęcam do dyskusji. Daj znać, co sądzisz o tej grze i czy twoim zdaniem te argumenty są słuszne.